Wyjaśnię Wam, co to są dane osobowe. Ciągle jeszcze spotykam się z pytaniami o to, co to tak naprawdę są dane osobowe. Najprościej rzecz ujmując, dane osobowe to wszelkie informacje dotyczące zidentyfikowanej lub możliwej do zidentyfikowania osoby fizycznej. Osoba zidentyfikowana to osoba, której tożsamość znamy lub możemy ją określić. Dane osobowe więc to nie tylko podstawowe informacje takie jak imię czy nazwisko, ale również inne informacje, tak zwane identyfikatory, które mogą prowadzić do rozpoznania konkretnej osoby. W Unii Europejskiej definicja ta została uregulowana przez rozporządzenie ogólne o ochronie danych osobowych, potocznie znane jako RODO, które wprowadza szczegółowe wytyczne dotyczące przetwarzania danych osobowych. Przepisy te obowiązują oczywiście również w Polsce.